Sezon na szparagi, więc zróbmy moje ostatnie odkrycie, najlepsze szparagi, jakie w życiu jadłam.
Będziemy potrzebować szparaga oczywiście, cytrynę, czosnek, czerwoną cebulę oraz oliwę i serfeta. Ja moje szparagi przepoławiam na pół niestety, ponieważ chcę je najpierw ugotować tak do dziesięciu minut. Można od razu zdusić je na oliwie na patelni. Ja połączę sobie te dwie techniki.
Kroję czosnek do podsmażenia na patelni, później ze szparagami. Więc siekam, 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 jak najlepiej potrafię. Tak samo czerwoną cebulę, którą w tym wypadku robię do salsy. Salsa, która będzie właśnie polegała ze soku z cytryny, troszeczkę octu jabłkowego, aczkolwiek mi się go wlało zdecydowanie za dużo. Oliwa z oliwek oczywiście, trochę przypraw do smaczku i troszkę właśnie czegoś słodkiego jak miodu albo jak ja syrop z agawy, ale znowu za dużo. Następnie podsmażam na oliwie do smażenia właśnie to, co powiedziałam. Serwuję z serwetą, posypuję salsą, do tego dodaję <laughs> grzaneczki. I oczywiście muszę przed pierwszym posiłkiem kefirek na swój żołądek wsadzić. I voilà, gotowe. Zapewniam Was, że lepszych szparagów nie jedliście. Tak jak ja właśnie tutaj zaskoczona jestem, że jednak potrafię. <laughs>